No, witam. Ogólnie dzisiaj fajny temat poruszymy troszkę, żebyście też wiedzieli, co i jak. Yy, ogólnie widziałem na stronie u Boneza informację, śmiać mi się chce, że nie może, nie może u, nie wiem, uwierzyć czy coś takiego, że tam nie mieszkamy na co dzień. Ciągle wałkuję ten temat. Ogólnie tłumaczę mu jak debilowi, że już dawno tam się nie mieszka, a ten twierdzi razem z wujem, że kurwa mieszkamy. No właśnie to jest trochę nie halo, bo to jest niepoważne, co on robi. On myśli, że ja jestem idiotą, że ja się wkręcę w jego zabawki. W takie zabawy. Ja wyrosłem z takich rzeczy niż on. Chłop tyle ma lata, się zachowuje jak gówniarz. Bonez. No i przy okazji Wunio też. Stare konie zachowują się jak pierdolone dzieci nieraz. Nie wiem, pokazują swoją głupotę. No i jak pokazują swoją głupotę. Każdy o tym wie, że już tam dwa lata nie mieszkamy. Jeszcze robiłem specjalny filmik, bo niedaleko pracuję i mam możliwość zrobić filmik tam. Tak jak wystawiłem na kanale. Ciekawe, jak tam wejść, jak jest pianko zajebane drzwi, zamurowane, żeby bezdomni nie włazili tam, bo to włażą. Jak widzą taki pusty budynek, taką ruinę, to włażą, żeby przenocować albo coś. Mnie to właśnie zastanawia jedna. Mnie to zastanawia jedna. Jaki trzeba być durnym, żeby nie zwrócić uwagi, że tam się nie mieszka. No i właśnie Wunio z Bonezem wprowadzają ludzi w błąd takim sposobem.
W takim sposobem to ludzi właśnie wprowadzają w błąd, że niby tam mieszkamy, tam nie mieszka się. Fakt faktem, że tam wynajmowaliśmy. Ale mieszkać tam się już nie mieszka, już dwa lata mija od tego zacząć. A dwa, dawałem też informacje, robiłem filmik, jaka tam jest ruina. Zamiast to sprzedać, właśnie, to pozabierali rzeczy i, i zostawili. A bezdomni, czy tam te, no ruinę zrobili z tego, z tego powodu, że tam były kable różne od prądu, o to wiadomo, yy, złomiarze zbierają ogólnie złom, miedziuwa. Tak jak mówię, no dla mnie trochę niepoważnie, bo one z W nie podchodzą. Próbują wkręcić mnie, kobrę, że tam mieszkamy, coś im nie wychodzi. No po prostu oni mają swoje, swój świat, swoje zabawki. A nie myślą, że niby tam mieszkamy. Mam to przeproszenie w dupie. Po prostu mam to w dupie. I tyle mogę powiedzieć.